Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na zielony, świąteczny chlebek. Szpinak wrzucamy do miski i tutaj najlepiej ten baby, czyli taki młodziutki. Całość blendujemy porządnie do gładkiej masy. Zblendowane, więc czas na mąki, mąkę migdałową, mąkę kokosową i babkę jajowatą. Jeśli nie macie babki jajowatej, to wystarczy, że dodacie więcej mąki migdałowej albo kokosowej i odwrotnie. Następnie dodajemy majonez, u mnie akurat winiary, ale zdecydowanie jestem team kielecki. Wbijamy jaja, dodajemy odrobinę soli, ale odrobinę, <laughs> jeśli Wam się nasypie za dużo, to oczywiście możecie zebrać. No i proszek do pieczenia. Całość dokładnie miksujemy, aż powstanie gładka, zielona masa. I tutaj po raz kolejny polecę Wam tą oto silikonową foremkę ze szklanym dnem. Kupiłam ją w Duce i naprawdę jest rewelacyjna. Ciasto przelewamy właśnie do takiej foremki. Na koniec nasz chlebek posypujemy ulubionymi nasionami. Ja posypałam akurat czarnuszką, bo miałam ją pod ręką, ale możecie i słonecznikiem, i dynią. Nasz chlebek wkładamy do piekarnika nagrzanego na 180 stopni na 40-45 minut. Ledwo go wyciągnęłam, od razu pokroiłam, no i oczywiście zjadłam, ale wcześniej posmarowałam sobie masełkiem i podałam go z salcesonem z ozorkami. A jeśli chodzi o masło, to koniecznie kupcie sobie to, naprawdę jest przepyszne. No i co, kochani, to już koniec. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Jeśli nie, to napiszcie, co jeszcze poprawić, aby było lepiej. A ja życzę smacznego! A i jeszcze ważna informacja, jeśli nie macie mnie jeszcze na Instagramie Babanaketo, to koniecznie zaobserwujcie, tam dodaję również inne przepisy, także zapraszam. No a teraz to już serio koniec. Cześć!